Dzisiaj następny film, który nagrywam na dworzu. Mam nadzieję, że tych powiewów wiatru nie będzie aż tak mocno słychać. Ale nie mogę się powstrzymać, żeby siedzieć w domu, ponieważ jest zbyt pięknie. I tak, wiecie, kiedy nagrywam na dworzu, to czuję, że, że ten mój zachwyt przyrodą też udziela się Wam. I nawet jeżeli oglądacie ten film gdzieś tam w bloku na dziesiątym piętrze, ja połowę swojego życia spędziłam w bloku w Warszawie, na dziewiątym piętrze <laughs> mieszkałam. I nie macie lasu wokół siebie i nie macie ptaków, to przynajmniej możecie posłuchać tego filmiku i udzieli Wam się troszeczkę z tej wiosny i przyrody. Tak powinniśmy się dzielić wszystkim, co mamy, więc dzielę się z Wami również e, tą piękną przyrodą. Okej, zaczynamy. Przez ostatnie dni rozmawiamy nieustannie o Bożej dobroci, o tym, co Bóg nam daje, z czego Bóg nam udziela, że nam niczego nie skąpi, że daje nam wszystko, co jest nam potrzebne do życia, że uzdrawia nasze choroby, że odpuszcza nasze winy, że daje nam młodość, że daje nam wigor, że uwalnia nas od wszelkiego lęku. To jest nasz Bóg. I dzisiaj chciałabym, żebyśmy jeszcze dołożyli do pieca, <laughs> żebyśmy przeczytali następny werset, który też nas zbuduje w tym kierunku. To nigdy nie jest dosyć, by mówić o dobroci Boga. Otworzymy sobie list do Rzymian, ósmy rozdział, bardzo mocny rozdział, i przeczytamy trzydziesty drugi werset. On, który nawet własnego syna nie oszczędził, ale wydał go za nas wszystkich, jakżeby nie miał z nim darować nam wszystkiego. Wiecie, to już jest takie bottom line, po angielsku to się mówi. Końcowa myśl, podsumowanie, takie zakończenie tego tematu, że tak powiem. Najmocniejsze zakończenie tego tematu. Tym tematem jest Boża dobroć i to, że Bóg nam daje, że kiedy się modlimy, Bóg odpowiada, że niczego nam nie brakuje, że mamy wszystkiego w obfitości. To ten werset jest podsumowaniem, takim dobitnym podkreśleniem, dlaczego to wszystko się dzieje. Dlaczego możemy być pewni, że Bóg naprawdę daje nam wszystko? Ponieważ dał swojego Syna Jezusa Chrystusa. I wierzę, że dla tych wszystkich słuchających nas jest tutaj już mocno to zakodowane i rozumiemy to, że Jezus Chrystus został dany nam i że Bóg dał go z miłości, że to był Syn. Syna oddać na śmierć to nie jest łatwa sprawa. Bóg to zrobił, ponieważ nas ukochał. Chciał nam fizycznie pokazać, co to znaczy kochać. Żeby to nie były tylko słowa, żeby to nie było tylko takie, a Bóg mnie kocha, jakaś informacja. Tylko On to zrobił. On to fizycznie zrobił. I, i skoro my to już wiemy, że Bóg dał swojego Syna, to dlaczego wątpimy, że może nam dać inne rzeczy? Skoro On oddał wszystko już, co miał, to znaczy, że tym bardziej da nam jeszcze inne rzeczy. Te, o których czytaliśmy wczoraj, przedwczoraj, e, łaskę do tego, żeby żyć pełnią życia, w obfitości, pełni dziedzictwa Bożego. Tak więc nie musimy się martwić, nie musimy wątpić, nie musimy myśleć, że ale czy jestem wartościowy wystarczająco, żeby Bóg to zrobił? My często mamy tak niskie poczucie wartości, że myślimy, że, że my to takie robaczki tam jesteśmy. Że są ludzie oczywiście wielcy, ważni, jacyś tam prezydenci, jakieś tam gwiazdy, <laughs> nawet w tym świecie chrześcijańskim, jacyś, wiecie, ewangeliści. No, oni są ważni, oni są potrzebni dla Bożego Królestwa. Ale ja, ja tutaj taka malutka, tak myślimy o sobie i myślimy, że no tak, Jezus umarł za mnie, ale to tak chyba z ledwością, taką, z takim wielkim wysiłkiem <laughs> za mnie umarł. Nie, umarł za ciebie tak samo, w taki sam sposób, jak i za te wielkie gwiazdy czy prezydentów. Tutaj pod tym względem jesteśmy zrównani. Za nas, za każdego z nas Bóg umarł tak samo. Ani więcej, ani mniej. Nie da się bardziej umrzeć albo mniej umrzeć. I w ten sposób Bóg pokazuje, że kocha każdego z nas tak samo. I teraz, skoro tak, to znaczy, że te różne inne bogactwa i, i obfitość, łaski, a błogosławieństwa Bóg tak samo chce dać każdemu z nas, a nie komuś więcej, a tobie mniej. Dlatego, że we własnych oczach wydaje ci się, że jesteś mniejszy. To są twoje własne oczy, ale to nie są Boże oczy. Boże oczy na każdego z nas patrzą tak samo i widzą w tobie Bożego Syna, widzą w tobie ofiarę Jezusa Chrystusa, widzą w tobie krew baranka, widzą w tobie tego, który przyjął Syna i nie żyje już sam, tylko żyje w nim mój Syn, Jezus Chrystus. Tak patrzy Bóg na ciebie. I lepiej, żebyś ty też zaczął tak <laughs> myśleć o sobie, bo, bo zła perspektywa sprawia, że my wątpimy, że my się wycofujemy, nie prosimy o więcej, nie oczekujemy więcej, nie bierzemy więcej od Boga. I to nie jest wina Boga, że nie masz więcej. To jest nasza wina, że my nie bierzemy więcej. Bo Boże bogactwo to nie jest coś, co Bóg przyjdzie i na siłę na ciebie nałoży. Bo Bóg, Bóg nic na siłę nie zrobi. Jeżeli nie jesteś gotowy, żeby wziąć, to On ci nie wciśnie przez gardło, bo by cię to zabiło. Bóg nie może zrobić nic na siłę. To musi być wzięte z łagodnością, w twoim własnym tempie, z właściwą siłą, naciskiem, we właściwych proporcjach. Tyle, ile jesteś w stanie przyswoić, tyle bierzesz. I teraz Bóg ma wszystko. Bóg ma pełną obfitość. To, ile ty zaczerpniesz, ile weźmiesz od Niego, to zależy od ciebie. To zależy od twojego sposobu myślenia na tę kwestię. Dlatego o tym mówię, bo jeżeli odmieniamy swoje myślenie, właśnie przez Boże Słowo i zaczynamy patrzeć na siebie jako na tych wartościowych, na tych z górnej półki, bo wszyscy jesteśmy z górnej półki, <laughs> bo za każdego z nas umarł Chrystus. Jesteśmy godni krwi samego Boga. Skoro to się wydarzyło, to nie możemy nigdy już wątpić we własną wartość i już nigdy nie mieć wątpliwości odnośnie tego, że Bóg pragnie nam dać nie tylko swojego Syna, ale obfite życie w Jezusie Chrystusie. Życie tłustych owiec. Taka jest prawda. I może nie chcesz być taką tłustą owcą, to zależy od ciebie. Może ci się wydaje, że nie jesteś godzien, ale to są twoje i wyłącznie twoje wybory. Dlatego, że Bóg mówi nam coś innego. Jeżeli nie chcesz tego przyjąć, to żyjesz w biedzie. Tu mówię bieda w takim znaczeniu bardzo szerokim. Bieda to jest brak. Brak różnych rzeczy. Różnych rzeczy. A Bóg nie chce, żebyś żył w biedzie, tylko żebyś żył w bogactwie. Żebyś żył w pełni Bożego Królestwa. Żebyś brał pełnymi garściami z tego, co On daje, pod każdym względem i, i nie martwił się, nie, nie mówił, a to jest dla mnie za dużo, ja nie wiem, co będę z tym robił, nie potrafię, jestem zbyt słaby, zbyt mały. Bóg tak na ciebie nie patrzy i musimy zmieniać swoje myślenie, odmieniać swoje myślenie i poddawać je Bogu, bo wiecie, to tak naprawdę to nie to, że my jesteśmy tacy skromni i, i że nie jesteśmy zarozumiali, że jesteśmy pokorni. To nie jest pokora, to jest pycha. Jeżeli ty myślisz o sobie, że jesteś mało wartościowy, to to jest pycha, bo to nie jest, to nie przysparza Bogu chwały. To nie jest tak, że um, umniejszając siebie, ty chwalisz swojego Stworzyciela. Ty jeżeli mówisz o jakimś obrazie, jakimś dziele sztuki, że a, to jest beznadziejne, to znaczy, że ty w ten sposób również obrażasz tego twórcę, malarza. Bóg nas stworzył i jeżeli my doceniamy Jego dzieło, to znaczy, że doceniamy siebie, doceniamy, że jesteśmy warci Jego, jesteśmy warci Jego krwi, jesteśmy warci tego, że w ogóle powstaliśmy, że On nas stworzył. To znaczy, że On ma pewien zamysł, że On jest Bogiem, który tworzy piękne rzeczy i On naprawdę jest Bogiem. Tak więc jeżeli w ten sposób zaczynamy myśleć, to od Jemu oddajemy chwałę. I nie ma w tym nic zarozumiałości, bo rozumiemy nasz związek z Nim, że nie jesteśmy w oddzieleniu od Niego wartościowi, ale jesteśmy wartościowi w połączeniu z Nim. Tak? Że dopiero będąc z Nim jesteśmy wartościowi.
Ach, drogi Boże, wyryj te prawdy w naszym sercu. Wyrwij z nas to małe myślenie. Wyrwij z nas te, to, ten ciągły wstyd za to, że jesteśmy jacyś tacy niekompletni, niecałkowici, że nam brakuje, że, że jesteśmy ciągle na dwójkę z plusem. Boże, Ty, Ty nie dajesz ocen. Jedyną ocenę, którą wydałeś, to jest po prostu to, że przysłałeś swojego Syna i w ten sposób pokazałeś, że jesteśmy warci Twojej miłości, że jesteśmy bardzo drogocenni w Twoich oczach. Chcemy to przyjąć. Chcemy z pokorą to przyjąć i uznać Twoją miłość i, i Twoje wybranie. I chcemy, żeby ta prawda przekopała nasze serce i spowodowała, że będziemy więcej brać od Ciebie, żeby, żeby ta Twoja obfitość mogła w nas istnieć i ona mogła w nas pulsować i żeby ona mogła być błogosławieństwem dla nas, dla innych ludzi. Niech tak się stanie, Boże. Amen. Ach, jesteście bardzo, bardzo piękni i wartościowi. Jesteście wspaniałymi Bożymi ludźmi. I to jest zaszczyt dla mnie mówić do Was i być z Wami i modlić się wspólnie. Dziękuję Wam, że jesteście. Ach, niech Boży Duch nas wypełnia i prowadzi dalej i dalej. Nowe przestrzenie, nowe krainy są do odkrywania, kochani. Ruszamy. Do zobaczenia jutro. Pa, pa.
Picking me up.